Witam, trochę się spóźniłem z tą reakcją, ale przynajmniej macie reakcję. Więc zaczynajmy.
Zaczyna się świetnie ta piosenka.
Najlepiej bawię się na przystanku, na przystanku, na przystanku. Najlepiej bawię się na przystanku, na przystanku, na przystanku. Nie trzeba nam świateł, jakie są w klubach. Wystarczą nam chipsy, ciepła bluza, do żarcia delicje, słone paluszki. Będziemy tak głośno, wkurzymy staruszki. Na wsi przystanek, najlepsza impreza. Jadą wszyscy na starych rowerach. Każdy się bawi i nikt nie zamula. Nie wygoni nas nawet dziadek o kulach. Nie trzeba nam D J-a, jakich mają w klubach. Jest trochę chłodno, wszyscy siedzą w starych bluzach. Najlepiej bawię się na przystanku, na przystanku, na przystanku. Najlepiej bawię się na przystanku, na przystanku, na przystanku. Z tym miejscem zawsze najlepsze wspomnienia. Co tu się działo? Każdy pamięta. Letni wieczór nie do powtórzenia. Choć dzisiaj dorośli, to już nic nie zmienia. Dzieciak z miasta powie, że nuda, lecz dla nas po prostu tam działy się cuda. Wtedy naprawdę nie było za wiele. Letni wieczór i przyjaciele. Hej, my na wsi, na przystanku dziś siedzimy tutaj, tańczymy, mamy najlepsze rozkminy, ej. Najlepiej bawię się na przystanku, na przystanku, na przystanku. Najlepiej bawię się na przystanku, na przystanku, na przystanku. Najlepiej bawię się, ba, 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 bawię się. Najlepiej bawię się, ba, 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 bawię się. Najlepiej bawię się, ba, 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 bawię się na przystanku, na przystanku. Na przystanku.
Więc świetna piosenka, oceniam tą piosenkę na osiem na dziesięć, nie daję dziesięć na dziesięć, dlatego że mogło zawsze być lepiej. Widzowie, piszcie, czy taki content pasuje, to będę robił dalej content z reagowania. Więc widzu, zapraszam do subskrybowania z dzwonem, jeżeli tego nie robisz, również jak materiał się spodobał, to zostaw łapkę w górę.